Rynek indywidualny stawia generalnie na jakość i cenę, a rynek biznesowy stawia na cenę i jakość. No, można powiedzieć, że to jest odpowiedź taka iluzoryczna, ale tak to wygląda.
Dziś jest tendencja wymuszająca pewne nowe trendy na producentach, na pewno wielkogabarytowe przeszklenia. Wiąże się to oczywiście no, z ogromnym wyzwaniem dla systemodawców jak Ponzio i nie tylko, ale świetnie sobie dają radę.
Patrzymy na akustykę, patrzymy na termikę i jeśli jest możliwe wykonanie nowego systemu, poprawki systemu pod takim właśnie kątem, przy zachowaniu parametrów, a z ograniczeniem kosztów, jak najbardziej jest to mile widziane i pożądane.
Nasza współpraca handlowa rozwija się od blisko ćwierć wieku. Jako producent stolarki otworowej Aldo jesteśmy jednym z pierwszych odbiorców systemów Ponzio w kraju. Współpraca układa się wzorowo.
W naszym obszarze, czyli klientów indywidualnych, nacisk jest głównie na drzwi panelowe z dwustronną nakładką i konstrukcje typu HS. Jeżeli chodzi o drzwi panelowe, tutaj fajną konstrukcją, którą bardzo pożądają klienci, są konstrukcje z pływającym panelem z Ponzio, a w obszarach HS jak największe przeszklenia i jak najciekawsze kolory.